Ludzie myślą, że są jedynym gatunkiem we wszechświecie, a tymczasem nie dostrzegają nawet tego, co żyje w ich własnym ciele. Kiedyś nikt nie wierzył w istnienie bakterii. Gdybyś powiedział, że w twojej krwi są miliardy potworów, zostałbyś wyśmiany. A dziś każdy wie, że to prawda. Tak samo teraz większość ludzi śmieje się, kiedy mówisz o innych cywilizacjach. Wolą chodzić do kościoła, patrzeć w niebo i modlić się do aniołów, nie rozumiejąc, że to także są inne cywilizacje kosmiczne, które tylko inaczej interpretujemy. To, co nazywamy boskim, często jest po prostu bardziej rozwiniętą formą życia, bo jesteśmy połączeni, czy tego chcemy, czy nie. Inne istoty istnieją, większe od nas, potężniejsze od nas, tak jak my jesteśmy więksi od bakterii. One patrzą na nas, jak my patrzymy na najmniejsze organizmy. A my w swojej arogancji wciąż wierzymy, że jesteśmy w centrum stworzenia. Prawda jest taka, nie jesteśmy sami i nigdy nie byliśmy. I może właśnie oni, a nie my, są tymi, którzy nazywają się strażnikami życia. Rozwiązanie? Otwórz się na to, że życie ma nieskończone formy, a wtedy twoje ograniczone myślenie pęknie jak bańka mydlana.